Cześć kochani, wszystkim witam serdecznie i gorąco w moim pierwszym wideoblogu, w pierwszym odcinku poświęconym budowie domu jednorodzinnego sposobem gospodarczym, czyli takim bardzo popularnym, który był od zarania dziejów, czyli facet musiał zbudować dom, posadzić drzewo i spłodzić syna, tak? Szedł do lasu, karczował drzewa i budował dom. Niestety dzisiaj już tak prosto nie jest, jest szereg formalności z tym związanych, więc w dzisiejszym odcinku postaram się omówić z większego proces uzyskania pozwolenia na budowę, czyli uzyskanie całej tej dokumentacji potrzebnej do budowy domu. Ok, zakładam, że macie już działkę, czy to w spadku, czy po prostu zakupiono, macie już akt notarialny, od tego trzeba było po prostu zacząć. W akcie notarialnym macie informację, czy na tą działkę obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania terenu, bądź nie ma miejscowego planu zagospodarowania terenu i czy zostały wydane warunki zabudowy. Jeżeli, tak jak w moim przypadku, nie ma ani miejscowego planu zagospodarowania terenu, ani wydanych aktualnych warunków zabudowy, trzeba wystąpić o warunki zabudowy. To jest podstawa. Jeżeli macie miejscowy plan zagospodarowania terenu, no to jest prostsze, bo składacie wniosek, dostajecie wypis, w tym wypisie będziecie mieli informację, że na danej działce możecie wybudować budynek mieszkalny, powiedzmy przykładowo jednorodzinny, parterowy, z poddaszem użytkowym, z garażem będącym w jednej bryle, wysokość taka i taka, gabaryty jakieś takie i takie mniej więcej. Odstęp, linia zabudowy powiedzmy 6-8 metrów, tak, od drogi. No i to już Wam upraszcza całą procedurę. Ale tak jak w moim przypadku występujemy o wydanie warunków zabudowy. Do tego potrzebne jest Wam dwie mapki, dwie kopie mapy zasadniczej, czarno-białe. Zgłaszacie się do Wydziału Geodezji, składacie wniosek, no i tą mapkę powinni Wam w miarę szybko ogarnąć. W moim przypadku 3 dni, tak? Ale z tego co słyszałem, mogą Wam wydrukować tego samego dnia. To nie jest żadna filozofia, tak? To zależy, no, jak po prostu są zabici tą robotą. Dobra, mamy już działkę. Udajemy się do projektanta. Projektant, będzie Wam potrzebny projektant i kierownik budowy. Teraz, czy będziecie rysowali projekt indywidualny, czy kupicie gotowy z internetu i tak potrzebujecie projektanta, który Wam ten projekt zaadoptuje.
Ok, macie projektanta, udajecie się do urzędu gminy bądź do urzędu miasta. Musicie taki ogarnąć wniosek o wydanie warunków zabudowy. Projektant pomoże wam wypełnić, wpisze tam wam takie informacje jak wysokość budynku, budynek mieszkalny, jednorodzinny, z poddaszem, bez poddasza i tak dalej. I na tych mapkach, na tych dwóch mapkach, które uzyskaliście w Wydziale Geodezji, rozrysuję wam taki wstępny szkic z odstępami od granic. I teraz tak, jeżeli ściana czysto ma otwory okienne, no to 4 metry od granicy musicie odejść. Jeżeli bez otworów okiennych czy drzwiowych, no to 3 metry. No to dość jest proste. Macie działkę, możecie też skorzystać sobie na dzień dobry z portalu Geoportal. Tam też możecie użyć jakichś pomiarów i wstępnie ulokować sobie ten budynek, który planujecie, czy się po prostu zmieści na tej waszej działeczce. Ok, macie już wniosek, projektant pomógł wam go wypełnić. Składacie do Wydziału Budownictwa, czy to w urzędzie gminy, czy w urzędzie starostwa. No i niestety, wydanie warunków zabudowy trwa 3 miesiące. Być może czasami szybciej, ale to niestety jest taka procedura, którą jest bardzo ciężko przeskoczyć. W moim przypadku na początku grudnia złożyłem ten wniosek z mapkami. No dzisiaj mamy 9 marca, tak? Mam warunki, lecę do kierownika, ale jeszcze nie są prawomocne, bo te warunki otrzymają jeszcze moi sąsiedzi. No i po 14 dniach od otrzymania decyzja będzie prawomocna. Jest taki temat i można to obejść, jeżeli wam się śpieszy. Możecie wziąć wniosek w urzędzie gminy i dostarczyć bezpośrednio sąsiadom, że zrzekają się prawa do odwołania od tej decyzji. No wiadomo, że oni nie będą się od tej decyzji odwoływali, ale procedura trwa i mają na to właśnie te urzędowe 14 dni, tak? I teraz też taka ważna sprawa. Sąsiad ma budynek mieszkalny jednorodzinny, czyli dom, drugi sąsiad też ma dom, także nie ma takiej opcji, że wam nie wydadzą warunków zabudowy. Mogłaby być taka sytuacja, że no staracie się o warunki zabudowy przykładowo na, no nie wiem, jakąś świniarnię, tak? No to wtedy oni mogą wnieść zastrzeżenia, że mają tam budynki mieszkalne i nie chcą, aby ta świniarnia istniała po sąsiedzku. Ale w przypadku, kiedy oni mają Na swoich działkach domu, także nie ma takiej opcji, że urząd gminy czy urząd miasta nie wyda wam warunków. Wyda wam warunki, to jest tylko formalność. No i żeby to przyspieszyć, no i teraz tak. Macie warunki, z tymi warunkami lecicie do projektanta i projektant zaczyna rysować projekt. W przypadku, jeżeli to jest projekt indywidualny. Być może kupicie gotowy projekt, tak? No to bardzo szybki temat. Zamawiacie, kurier drugiego dnia przywozi wam gotowy projekt. Zawozicie, kierownik, projektant Luka, pasuje, na podstawie tych warunków adoptuje i rysuje plan zagospodarowania przestrzennego terenu. Właśnie do plan zagospodarowania przestrzennego terenu to jest ta mapka, na której projektant umiejscowi wasz dom na tej danej mapce. Do tego potrzebujecie 4 mapki do celów projektowych, więc także w momencie, kiedy już złożyliście wniosek o wydanie tych warunków, na samym początku zgłaszacie się do okolicznego geodety, aby wam sporządził 4 mapki, 4 kopie mapy do celów projektowych. Może być 6, tak? W moim przypadku 6. Mapka przyda mi się jeszcze do zgłoszenia jakiegoś tam. Na pewno nie zaszkodzi. Jak ten cały proces przyspieszyć? Składacie w urzędzie miasta czy gminy wniosek o wydanie warunków zabudowy i w tym momencie, jeżeli to jest projekt indywidualny, projektant może rozpocząć rysowanie projektu. To jest taka optymistyczna wersja, no bo i tak wam te warunki wydadzą. Teoretycznie może być jakaś zmiana, no można założyć wariant awaryjny, że później trzeba będzie coś na mapce w prawo, w lewo przesunąć, ale mapki i tak robicie na końcu. A proces rysowania projektu indywidualnego i tak zajmuje dużo czasu. Także teoretycznie dostarczam, dzisiaj lecę do projektanta z tymi warunkami, on dopiero powinien na podstawie tych warunków rozpocząć rysowanie. No ale no to kurczę, to będzie trwało wieki i rok czasu, jeżeli będziemy od każdej decyzji, od każdego warunku oczekiwać 14 dni i tak dalej, ble, ble, ble. Geodeta praktycznie już zorganizował mapki, w dniach je odbieram. Projektant namalował projekt, dla formalności tylko powpisuję to, co trzeba i w przeciągu 2 tygodni projekt w 4 egzemplarzach.
Projekt energetyczny, to też projektant to zorganizuje Wam. Ewentualnie gotowy, kupiony projekt ma już to w sobie, prawdopodobnie w większości przypadków. Plan zagospodarowania terenu też, czyli na mapkach tych do celów projektowych, geodezyjnych wrysowany ten wasz domek, jak będzie umiejscowiony, i to z całą tą dokumentacją składacie w starostwie wnioskiem o wydanie pozwolenia na budowę. Ok. No i dobra, wracam od kierownika, od projektanta i sprawa wygląda następująco. Przekazałem warunki zabudowy. W oparciu o te warunki kończy projekt, opisówkę i jeszcze jest coś takiego jak wyłączenie gruntów z produkcji rolnej, czyli teraz musimy dostarczyć dla projektanta mapki do celów projektowych. On na tej mapce wrysuje plan zagospodarowania terenu i z tymi prawomocnymi warunkami, które dopiero niestety za 14 dni będą prawomocne, i wraz z tym planem zagospodarowania terenu złożymy wniosek do starostwa o wyłączenie tej danej działki z produkcji rolnej. To trwa niestety także miesiąc. Także no niestety procedura trwa. Na pewno dużym uproszczeniem byłaby sytuacja, w której macie miejscowy plan zagospodarowania terenu. Wtedy dostajecie wypis od ręki, nie czekacie na te warunki 4 miesiące i o te 4 miesiące jesteście do przodu. Także też no, warto zwrócić na to uwagę. Często macie nawet w ogłoszeniach danej nieruchomości czy działki rozpisane, że dla danej działki nie wydano warunków zabudowy, tak? Albo nie posiada miejscowego planu zagospodarowania terenu, bądź posiada. Jeśli posiada i akurat pod taką daną inwestycję, no to na pewno jest bardzo duży plus. No dobra, kochani, reasumując, macie już działkę, rozpoczynacie gromadzenie dokumentacji związanej z uzyskaniem pozwolenia na budowę. Projekt tym wszystkim to jest pikuś, bo projekt możecie kupić, drugiego dnia kurier wam dostarczy go do domu. Gotowy projekt niesiecie do projektanta, który wam go zaadaptuje. Tak naprawdę to podpisze się na każdej stronie, przybije wam pieczątkę, adapt, adapt, adapt i tyle w tym temacie. Ewentualnie, tak jak w moim przypadku, rysuje projekt indywidualny, ale to, czy jest indywidualny, czy zakup gotowego, no to już są plusy i minusy każdej opcji. Ja wybrałem indywidualny ze względów technicznych, ekonomicznych i tak dalej, ale to omówimy w kolejnym wideoblogu. Dobra, udajemy się do Wydziału Geodezji, albo osobiście, albo przez geodetę, dwie kopie mapy zasadniczej potrzebne do złożenia wniosku, aby Urząd Gminy bądź starostwo, Urząd Miasta wydał Wam warunki zabudowy. I to właśnie trwa, tak jak wiecie, od złożenia wniosku do prawomocnych warunków zabudowy, no w moim przypadku 4 miesiące. Słyszałem, że są dłuższe, być może w niektórych przypadkach mogą być krótsze, to też zależy od wielu czynników, w jakim czasie urząd poinformuje sąsiadów, no bo niestety za każdym razem, na każdym kroku musi wysłać im pismo, pismo dociera albo nie dociera, kiedy odbierze, zwrotka przychodzi albo nie przychodzi, list jest awizowany i tak dalej. To wszystko wydłuża na każdym kroku procedurę. Macie kopię mapy zasadniczej, wniosek do urzędu, wydają Wam warunki, chyba że jest miejscowy plan zagospodarowania terenu, wtedy od ręki dostajecie wypis z tymi warunkami i mapkami do celów projektowych, które już zamówiliście u geodety. Projektant rysuje Wam plan zagospodarowania terenu, czyli wrysuje wasz domek na tej mapce z odległościami i tak dalej od granic, linia zabudowy od drogi i wtedy składacie w starostwie wniosek o wyłączenie nieruchomości tej działki z produkcji rolnej. No niestety taki przepis jest i z tego, co projektant, kierownik, akurat w moim przypadku projektant i kierownik budowy to ta sama osoba, on będzie też kierownikiem budowy. Z tego, co on mi powiedział, taka procedura wyłączenia działki z produkcji rolnej trwa niestety miesiąc. To też nam kolejny miesiąc przedłuży. Jak już wyłączymy z produkcji rolnej, wtedy projekt, czy to gotowy, czy narysowany indywidualnie w 4 egzemplarzach, ten plan zagospodarowania terenu składamy z tym wyłączeniem gruntów z produkcji rolnej, składamy do starostwa o wniosek o wydanie decyzji pozwolenia na budowę. Będę miał mapki do celów projektowych, także się odezwę. Jeżeli komuś pomogłem, łapka w górę. Jeżeli coś macie jakieś nurtujące pytania, żebym coś wytłumaczył, piszcie w komentarzach. Jeśli chcecie być na bieżąco z moją budową, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, hej!